Od pewnego czasu bardzo dużo pan podróżuje, jest pan w zasadzie ciągle w drodze. Spotyka się pan z wieloma ludźmi, którzy uważają pana za jednego z takich prawych szeryfów. Proszę powiedzieć mi, z jakimi reakcjami ze strony osób, które pan spotyka w swoich podróżach, spotyka pan się najczęściej?
No, dziękuję za to pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. W większości spotykam się z dużą życzliwością i gratulacjami. Po prostu osoby, z którymi mam kontakt, wyrażają duże uznanie dla mojej pracy. Natomiast chciałbym podkreślić, że nie jest to tylko i wyłącznie moja zasługa. Wielu funkcjonariuszy, z którymi pracowałem i dzięki którym wiele spraw korupcyjnych mogło ujrzeć światło dzienne, pozostają anonimowi. To nie jest tak, że tylko dzięki mojej osobie te sprawy, w których uczestniczyłem, mogły z sukcesem się zakończyć, ale również jest to wielką zasługą wielu, wielu anonimowych funkcjonariuszy, którym chciałbym za tą ciężką pracę podziękować.
A jakie najczęściej pytania padają ze strony osób, z którymi pan się spotyka?
No ja rozumiem, że większość z Państwa jest zainteresowana szczegółami spraw, w których uczestniczyłem. Tak jak powiedziałem wcześniej, chciałbym, żeby te szczegóły ujrzały światło dzienne. Niestety ja nie mogę do końca odkryć wszystkich kulisów moich działań, natomiast wielokrotnie apelowałem do prokuratury, do prokuratorów prowadzących te śledztwa, aby ujawnili materiały zgromadzone w tych postępowaniach i wtedy państwo, obywatele mogliby sami ocenić, jak te sprawy wyglądały i sami moglibyście państwo sobie wyrobić na ten temat zdanie. Mówię o tym dlatego, że większość głównych mediów przedstawia to w bardzo złym świetle i w krzywym zwierciadle.
Tak, to jest w interesie obecnie rządzącej władzy. Moje pytanie ostatnie w zasadzie, chociaż mam jeszcze kilka i pewnie je zadam, ale chciałabym oddać publiczności mikrofon. Czy będzie pan kandydował do Sejmu?
No, media na ten temat się szeroko rozpisują. Ja już wielokrotnie na ten temat się wypowiadałem. Ja takiej propozycji nie otrzymałem, natomiast jeżeli bym taką propozycję otrzymał, na pewno bym ją rozważył. Tak samo jak wstępowałem do policji. Bardzo Państwu dziękuję. Tak samo jak wstępowałem do policji Centralnego Biura Antykorupcyjnego, przede wszystkim kierowałem się swego rodzaju misją. Misją pomagania ludziom, czyli poprzez zwalczanie przestępczości. Jeżeli moja aktywność publiczna mogłaby się przyczynić do tego, aby w naszym kraju było bezpieczniej i państwo czuli się bezpieczniej na ulicach, na pewno bym taką propozycję rozważył.
A ja mam takie pytanie bardziej o Polsce. Jak dla nie agenta Tomka, tylko dla Tomka Kaczmarka wygląda Polska po 10 kwietnia, jak on ją widzi z perspektywy osoby, która ma doświadczenie zawodowe w walce z bandytami, jak i człowieka z zasadami, który ma zasady honorowe i no, będąc w takiej służbie, znaczy kocha swój kraj. Jak on go widzi po 10 kwietnia do teraz i tą całą aurę, która nad nami spoczywa.
Nie mogę się odnieść, odpowiadając na to pytanie, do katastrofy smoleńskiej, która jest wielką tragedią. Poprzez pryzmat mojej wiedzy, doświadczenia, pracy w służb specjalnych, nie wyobrażam sobie sytuacji, w której obecny rząd jest na tyle słaby i nie potrafi wyjaśnić przyczyn tej katastrofy, a wrak samolotu i czarne skrzynki znajdują się na terytorium obcego państwa. To nasze służby, nasi specjaliści powinni dysponować tymi dowodami i to oni powinni wyjaśniać przyczyny tej katastrofy. Dlatego odpowiadając krótko, będąc dumnym obywatelem naszego kraju, zrobiłbym wszystko, aby ujawnić jakby przyczyny tej katastrofy i aby wszyscy obywatele naszego kraju mogli się z tymi przyczynami zapoznać.
Mam jeszcze jedno takie pytanie. Ono jest dosyć takie trudne, jak i dla mnie ono jest dosyć trudna odpowiedź do znalezienia. Bo właśnie pytałem o ten pryzmat Polski po 10 kwietnia, bo niektórzy z nas nie mogą się odnaleźć w tej rzeczywistości, czy mają problem, prawda? Chociaż już to minęło 15 miesięcy od tej tragedii, ale jednak ciągle pozostaje ból w sercu. Czy jak pan wstawał do pracy każdego dnia, czy myślał pan zawsze o ojczyźnie, czy o kraju? Bo dla niektórych jest to rutyna, prawda? Wstają, idą do pracy, są policjantami, idą łapać przestępców, ale czy jest przynajmniej taki moment, żeby się zastanawiać, tak, kocham swój kraj, kocham te barwy i jestem dumny z tego, że mogę swojemu państwu służyć.
Przede wszystkim pragnę podkreślić, że każdy funkcjonariusz, który naraża swoje życie na rzecz swojego kraju, jest wielkim patriotą. Mówię tu o funkcjonariuszach, z którymi miałem przyjemność pracować przez 15 lat mojej służby. Tak, praktycznie codziennie myślałem o tym, aby czynić jak najwięcej dobrego na rzecz mojego kraju i obywateli, żeby przede wszystkim czuli się bezpiecznie żyjąc w Polsce.
Takie pytanie w zasadzie dotyczące pana pracy. Za blisko, tak? Mikrofon, aha, dobrze. Czy pan orientuje się, ma pan jakieś informacje, jaka jest skala korupcji w tej chwili na styku państwo, prywatny biznes, kiedy no CBA teraz tak działa, jak działa, czyli nie działa?
Kolejne dobre pytanie. Proszę Państwa, no, statystyki, jakie mamy możliwość teraz obserwować traktujące o korupcji w naszym kraju, tak naprawdę mydlą nam oczy. W mojej ocenie Centralne Biuro Antykorupcyjne na chwilę obecną jest dosyć mocno sparaliżowane i nie podejmuje najistotniejszych i najniebezpieczniejszych działań w walce z tą korupcją. No, ocenić to mogę w jeden sposób, że korupcja w naszym kraju teraz przeżywa renesans, a służba odpowiedzialna za jej zwalczanie tak naprawdę nic nie robi.
Marek jeszcze ma pytanie.
Moje kolejne takie pytanie będzie trochę ruszy, mam nadzieję, że nie urażę, jeśli się spytam, co na co dzień teraz robi agent Tomek? Tak, nie dotykając tak strasznie, właśnie tak, no spotyka się z nami tu pod namiotem, spotyka się z ludźmi, opowiada o swojej pracy, ale nie mówimy tu o sferze jakby prywatnej, tylko tak na co dzień właśnie, czy też coś w kierunku robienia dla kraju?
Proszę Państwa, przede wszystkim media, te nasze główne, motywują mnie do tego, aby udzielać się publicznie. Bardzo dużo teraz spotykam się z członkami klubów Gazety Polskiej, jeżdżę po Polsce i angażuję się w tego typu spotkania. Natomiast również działam w sferze prywatnej wraz z byłymi funkcjonariuszami CBA i policji. Utworzyliśmy działalność zajmującą się wywiadem gospodarczym i świadczymy swoje usługi na rynku prywatnym. Natomiast docieramy do przedsiębiorców, którym tego typu usługi są naprawdę potrzebne i chcemy ich wspierać, aby po prostu ich uczciwe działania no, nie były spychane na margines, tylko poprzez naszą wiedzę i umiejętności chcemy ich wspomagać.
Może teraz czas na publiczność. Czy są pytania? Widzę las rąk.
Proszę pana, chciałabym się zapytać, jaką z afer korupcyjnych, którą pan wykrył w czasie pracy w CBA, uważa pan za najważniejszą i najistotniejszą dla Polski?
No, ze spraw, którymi zajmowało się Centralne Biuro Antykorupcyjne, osobiście w tej sprawie nie brałem udziału, ale jest to sprawa najważniejsza. Mam na myśli aferę hazardową. Po prostu postępowanie prokuratury w tej sprawie jest tak dramatycznie żenujące i zamiecienie wielu dowodów i niepodejmowanie wielu wątków w tej sprawie no, daje wiele do życzenia. Stoczniowa nie, mam tu... Ta sprawa dotyczy najwyższych urzędników naszego państwa, także myślę, że jest to sprawa najważniejsza i powinna w pierwszej kolejności zostać wyjaśniona.
Co by pan dziś powiedział propagandzistom, czyli dziennikarzom, którzy przedstawiali pana jako swojego rodzaju, po prostu, pan wybaczy, ale takie określenie, podrywacza, a nieodpowiedzialnego funkcjonariusza służb specjalnych, a panią Sawicką jako biedną, uciemiężoną żonę i matkę?
Czy aby rozszerzyć trochę ten wątek, no to powiem Państwu jedną anegdotę związaną chociażby z konferencją pani Sawickiej. Jeden z dziennikarzy TVN24 w trakcie trwania tej konferencji zadzwonił do jej asystenta, zapraszając panią Sawicką na wywiad do siedziby TVN24. No, on usłyszał wtedy odpowiedź, że jest to niemożliwe, dlatego że po zakończeniu tej konferencji pani Sawicka odjeżdża stamtąd karetką. Także no, cały spektakl zaplanowany był od samego początku do końca. Co mogę powiedzieć tym mediom? No, mogę im tylko odpowiedzieć jedną rzecz, aby byli bardziej rzetelni i ważyli słowa, które wypowiadają, dlatego że poprzez swoje nieodpowiedzialne działanie mogą narazić na utratę życia wielu funkcjonariuszy państwa polskiego, którzy z pełnym zaangażowaniem walczą z przestępczością w tym kraju.